Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie na kanale Piwne Degustacje. Z tej strony Dariusz Dmytryszyn. Oczywiście mamy 10 styczeń, praktycznie już końcówka, bo jest po godzinie 10, ale póki co sukces jest taki, jakiego nie spodziewałem się. Nigdy bym nie przypuszczał, że ktoś zainteresuje się licytacją tej oto wspaniałej koszulki, a tutaj bardzo, bardzo miłe, bardzo pozytywne zaskoczenie. Moi kochani, obecnie na godzinę 21:20 najwyższa kwota za tą koszulkę póki co została wylicytowana przez osobę o niku Dobrzanka 44, która zaoferowała 690 zł. Koszulka idzie już za 690 zł. Naprawdę masakra, nie spodziewałem się. Bardzo gorąco dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział w licytacji. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy rozpowszechnili posty na Facebooku, aby jak największa ilość osób tą aukcję zobaczyła, więc naprawdę dziękuję wszystkim, którzy w jakikolwiek, nawet w ten najmniejszy sposób, którzy przyczynili się do rozpropagowania tej akcji, jakże pięknej, charytatywnej. Z tej okazji, no, trzeba coś dobrego się napić, czyli piwo z edycji limitowanej, uwarzone przez dwa bardzo dobre holenderskie browary, czyli browar Jopen i browar Emelisse. Jest to Double Dutch DIPA, czyli podwójne holenderskie Double IPA. Uwarzone na 20-lecie holenderskiego browaru Jopen. Tak to wygląda etykieta Double Dutch DIPA Limited Edition. Proszę bardzo. 8% alkoholu, IBU 80, BLG niestety nie ma tutaj opisanego.
Dobrze, ale wiemy przynajmniej, co możemy tutaj dowiedzieć się, jakie składniki. To Słód Pale Ale na pewno. A co tutaj dalej jest po holendersku napisane, to nie wiem, ale nazwy chmieli wymienione są. Zythos, czyli mieszanka chmieli amerykańskich, Centennial i czeski Kazbek. Więc zapowiada się bardzo ciekawie, jest to jeden z moich ulubionych stylów Double IPA. Bardzo ciekawi mnie to, że przydatność do spożycia jest aż do 2 czerwca 2017 roku. Do połowy 2017 roku, więc no ciekawe, czy tak długo ten aromat chmielowy utrzymie się. Dobra, otwórzmy zatem. Jopen, aha, jeszcze oczywiście bardzo ważna, bardzo ważna rzecz. Piwo otrzymałem, zostałem poczęstowany tym piwem w browariacie w Katowicach. Kapitan Chmiel tym piwem poczęstował mnie. Kapitan Chmiel też na koszulce wpisał się Kapitan Chmiel, czyli Robert z browariatu, z katowickiego browariatu, także jest na koszulce wpisany. Tak więc no, nie ma tutaj osób przypadkowych, tak? Dobrze, otwórzmy zatem. Tak, otwieram, żeby kapselka nie zepsuć, bo jest bardzo fajny, takiego jeszcze nie posiadam. Jopen. Mam nadzieję, że jopy tutaj <laughs> nie będzie. No. Jest świeży, cytrusowy, owocowy aromacik. Nuty karmelowe, słodowe. No, aromat trzeba przyznać bardzo przyjemny. Lejemy wszystko z osadem. Tak, z osadem drożdżowym wlałem, no nie popatrzyłem, zagapiłem się. No trudno. Piana jest drobnopęcherzykowa, bielutka, zbita, zwarta, naprawdę piana jak szlak.
Jak to się mówi. Piwo no w tej chwili z drożdżami jest opalizujące, ale bez tych drożdży naprawdę, naprawdę w takim fajnym pomarańczowym, złoto-pomarańczowym kolorze. Takim bardzo przyjemnym. Wysycenie leciutko tutaj w szkle pracuje, więc naprawdę bardzo fajnie, bardzo przyjemnie prezentuje się. Słodkie owoce tropikalne jak mango, papaja, mandarynki bym powiedział. Tak jak się spodziewałem. Jest słodka słodowość, która przy zapachu tych owoców sprawia, że te owoce nabierają takiej fajnej słodkości, tak? Wysycenie raczej średnie w kierunku do niskiego, bym powiedział, nie przeszkadzające w piciu. Goryczka tu jest określona na IBU 80. Ciężko. Raczej tych 80 nie jest tutaj wyczuwalne, bo na finiszu wchodzi bardzo, bardzo przyjemnie słodycz, słodowa, słodkość, leciutka taka i potem dopiero taka dość porządna goryczka, ale ona jest bardzo fajnie, bardzo przyjemnie przez tą słodką słodowość, że tak powiem, utemperowana. Tak. Nuty właśnie słodkie, słodowe, karmelowe są. Ja bardziej wolę, jak IPA-ki jak najbardziej wytrawne są. Czym bardziej wytrawne, tym mi bardziej smakują.
Lekkie nuty korzenne, liściaste, jakby herbaciane. To podejrzewam od tego czeskiego Kazbeka. Są gdzieś tam z tyłu. Przyjemnie wyczuwalne. Jeżeli ktoś lubi właśnie słodkie double IPA z wyraźnym aromatem, ze słodką karmelową słodowością, z niezbyt przesadzoną goryczką, to na pewno te piwo będzie mu smakować. Chociaż podejrzewam, że już nie jest w sprzedaży chyba, skoro to była limitowana edycja. Nie wiem. Jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie Robertowi z Browariatu dziękuję za poczęstowanie mnie tym jakże smacznym piwkiem. Robert jest tutaj wpisany też, przypominam. Tutaj widzę Michał Saks, Jerry Brewery, Tomasz Szkopyra, pięknie, Tomek Schutz. No, tak więc dziękuję bardzo wszystkim raz jeszcze, którzy do licytacji przyłączyli się, którzy rozpowszechniają to. Przypominam jeszcze, na godzinę 21:20 największą kwotę na razie wylicytowała Dobrzanka 44, jest to 690 zł. Przypominam, aukcja trwa do czwartku. Do czwartku można ją spokojnie licytować, można się na spokojnie nad zakupem przemyśleć, zastanowić, zdążycie jeszcze z kredytu skorzystać, żeby sobie zakupić ją, tak więc no <laughs> dziękuję bardzo i mili ludkowie, trzymajcie się, pyrsk!